Jest to organizacja, która od początku swojego istnienia dąży do odbudowy świątyni jerozolimskiej. Z ramienia partii Żydowska Siła w tym ministerstwie jest znanym zwolennikiem odbudowy świątyni jerozolimskiej. Jakie są układy wewnątrz, tego nie wiemy i nie bez powodu Hamas nazwał swoją operację Powódź Al-Aqsa. Perfekcyjna jest sytuacja, żeby działania wojenne w jakiś sposób skierować na plac świątynny na Jerozolimę. Czy wojna izraelsko-palestyńska została wywołana w celu odbudowy świątyni jerozolimskiej? Cześć, witam Was na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Ludwik i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, czy moim zdaniem ta wojna, która trwa aktualnie w Izraelu, w Ziemi Świętej, wojna izraelsko-palestyńska, została wywołana w celu odbudowy świątyni jerozolimskiej. Czy ta teoria w ogóle może mieć sens? I przedstawię Wam argumenty swoje na ten temat, dlatego warto zostać do końca, bo możecie się troszeczkę dowiedzieć, jakby poszerzyć sobie wiedzę, jeżeli Was ten temat interesuje. Na starcie tradycyjnie przypomnę, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco z kolejnymi filmami, które pojawiają się tutaj regularnie, a także zachęcam do wspierania nas poprzez portal Patronite, co daje nam oczywiście możliwość dalszego działania. I jeżeli doceniacie naszą pracę, oczywiście zachęcam do rozważenia takiego wsparcia. Jeżeli nie chcecie nas wspierać na stałe, można też nas wesprzeć pojedynczą wpłatą przez portal Tipply i nie trzeba też tam podawać danych, a ja tymczasem przejdę już do tematu filmu, żeby zbytnio nie przedłużać. I teraz tak, jak wiecie, w ubiegłym roku sformułowałem taką teorię, że no, prawda, gdy jałówki przyjechały do Izraela, że mniej więcej rok po przyjeździe tych jałówek dojdzie do jakiegoś dużego wydarzenia w Palestynie. Tak się złożyło, że no rok później po, dojeź- po, przy, po przylocie tych jałówek na lotnisko Ben Guriona doszło do wybuchu wojny izraelsko-palestyńskiej. Tutaj, jak wiecie, omawiam temat wojny z tygodnia na tydzień i coraz więcej informacji staram się wam na ten temat przekazywać. Natomiast dzisiaj chcę porozmawiać na temat tej wojny z punktu widzenia odbudowy samej świątyni jerozolimskiej i Instytutu Świątynnego. Czy Instytut Świątynny jako organizacja, która jest w sumie organizacją oddolną, mógł do czegoś takiego doprowadzić? Czym jest ten Instytut Świątynny? Instytut Świątynny jest organizacją pozarządową, która powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i jej siedziba mieści się w Jerozolimie. Ma też muzeum swoje własne w Starym Mieście w Jerozolimie i jest to organizacja, która od początku swojego istnienia dąży do odbudowy świątyni jerozolimskiej, wybudowania trzeciej świątyni jerozolimskiej. Po zburzeniu poprzedniej w siedemdziesiątym roku. Mówiłem wam oczywiście, że i pewnie wiecie, natomiast przypomnę tak dla formalności, do odbudowy świątyni jerozolimskiej konieczna jest czerwona jałówka, ponieważ według rytuału z Księgi Liczb, który jest tam opisany, należy złożyć taką jałówkę w ofierze przed oczyszczeniem kapłanów i miejsca pod świątynię, które zostało zbezczeszczone przez Rzymian w siedemdziesiątym roku po zburzeniu świątyni jerozolimskiej, gdzie na wzgórzu świątynnym zro- Rzymianie zrobili wysypisko śmieci i według religii judaistycznej należy taką jałówkę złożyć w ofierze, następnie z jej popiołów stworzyć wodę oczyszczenia, która właśnie posłuży do rytualnych oczyszczeń. Tych jałówek nie było aż do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i we wrześniu takie pięć takich jałówek przyjechało na, przyleciało na lotnisko Ben Guriona wyhodowanych w Stanach Zjednoczonych. I teraz tak, czy organizacja pozarządowa, taka jak Instytut Świątynny, która jest, no, ma swoich zwolenników, tak, w Izraelu ewidentnie, bo widać, że dużo osób jest w stanie zebrać na manifestacjach i ma też swoich znanych działaczy, o których za chwilę powiem. Czy taka organizacja jest w stanie wszcząć wojnę? Oczywiście, że nie, nie jest. I musimy wiedzieć, że Instytut Świątynny nie kieruje polityką Izraela. To jest, byłby absurd, żeby tak myśleć. Dlatego też jako organizacja pozarządowa, no pewnie w pewnym stopniu potrafi wpływać na to, co się dzieje w przestrzeni publicznej tego państwa, natomiast no wiadomo, nie rządzi, więc no nie, nie może wywołać wojny. To zacznijmy od tego. Natomiast, czy mógł wpłynąć na to, że wybuchła wojna? Zaraz wam przedstawię, jak moim zdaniem mógł wpłynąć, ponieważ, jak wiemy, w zeszłym roku na jesieni doszło do rozwiązania Knesetu. Samo rozwiązanie Knesetu, rząd Naftaliego Bennetta upadł. To była koalicja partii na lewo od Likudu, czyli były to partie lewicowe, również jedna z partii arabskich. Zjednoczona Lista Arabska brała udział w tym rządzie i to był rząd, który był no daleki od aktualnego rządu. Po rozwiązaniu się Knesetu doszło do nowych wyborów i w styczniu ubiegłego roku Kneset wyłonił nowy rząd. Koalicja rządowa aktualnego rządu, to jest już trzydziesty siódmy rząd Izraela, składa się z wielu partii. Główną partią rządzącą jest partia Likud Benjamina Netanyahu, dobrze prawdopodobnie wszystkim znanego. Natomiast jest to koalicja, więc Likud nie rządzi sam. I w koalicji jest z partiami takimi, które są na prawo od niego, czyli tak jak tamten rząd mieliśmy lewicowo, taki tolerancyjny wobec Palestyńczyków, tak ten mamy prawicowy, idący w stronę nacjonalizmu i ortodoksyjnego judaizmu. Dlatego, że są tu partie zarówno ortodoksyjne, jak i typowo nacjonalistyczne. W skład tego rządu wchodzi partia Szas, Zjednoczony Judaizm Tory, partia nacjonalistyczna Żydowska Siła i kilka innych pomniejszych partii. I uwaga, co jest istotne, partia Żydowska Siła obsadziła Ministerstwo Bezpieczeństwa Wewnętrznego Izraela. Jest to ministerstwo odpowiedzialne za sytuację wewnętrzną, a ministrem z ramienia partii Żydowska Siła w tym ministerstwie został Itamar Ben-Gwir, który jest znanym zwolennikiem i działaczem Instytutu Świątynnego. Czyli, jak widzimy, organizacja, porząd- organizacja pozarządowa, jaką był, jest Instytut Świątynny, ma swojego przedstawiciela w rządzie izraelskim. Czy on wywołał tę wojnę? Nie. Ale musimy wiedzieć, że partia Żydowska Siła jest to partia nacjonalistyczna i jako taka ma swoje charakterystyczne dla nacjonalizmu metody działania. Tutaj teraz pewnie wiele osób się zastanawia, dlaczego ja teraz krytykuję partię nacjonalistyczną, skoro sam mam takie poglądy. Otóż trzeba wiedzieć dwie następujące rzeczy. Nacjonalizm w każdym kraju jest inny i jest jakby odzwierciedleniem tego, jaki naród reprezentuje. Jeżeli jest to polski nacjonalizm, jest on związany ściśle z katolicyzmem. Jeżeli ten nacjonalizm jest żydowski, no to jest związany ściśle z judaizmem. I to jest raz. A dwa, nacjonalizm jest zawsze dobry dla każdego narodu, bo po- pozwala budować jego siłę w najdoskonalszy sposób. Natomiast trzeba pamiętać, że dla nas w polityce międzynarodowej dobrze jest, jeżeli nacjonalizm jest u nas, ale źle, jeżeli jest u kogoś innego, bo wtedy ten ktoś rośnie w siłę, a jak ktoś rośnie w siłę, to my słabniemy. Tak działa polityka międzynarodowa, ale nie, nie jest to odcinek na temat polityki międzynarodowej. Jeżeli ktoś lubi słuchać o polityce, zachęcam do zasubskrybowania kanału Okiem Narodowca, gdzie właśnie o polityce częściej mówimy. Natomiast trzeba pamiętać, że polityka międzynarodowa polega na takim zdrowym egoizmie narodowym, czyli realizujemy swój interes i staramy się, żeby inni swojego nie realizowali. Więc o tyle, o ile dobrze jest, jeżeli u nas jest nacjonalizm ideologią panującą, o tyle źle, jeżeli u kogoś innego jest, bo wtedy ten ktoś rośnie w siłę, a nie my. Lub ktoś rośnie w siłę równocześnie z nami, a lepiej, kiedy my będziemy silniejsi niż ktoś inny. Ale to tak, taka krótka dygresja, wracam do tematu. I metodą działania nacjonalizmu, znaną od dawna, jest metoda pracy organicznej. Pracy polegającej na tym, że staramy się oddolnie, odgórnie, w każdy sposób możliwy realizować interes. Interes, który nam przyświeca. I jeżeli partia Żydowska Siła jest powiązana z Instytutem Świątynnym, no to wiadomo, że ona będzie próbowała realizować ideę odbudowy świątyni jerozolimskiej na wszystkie możliwe sposoby. Na przykład poprzez działanie na społeczeństwo. Bo nacjonalizm, jak wiemy w polskiej historii, również w Polsce, był taką siłą, która oddziaływała na wszystkie klasy społeczne, jednocząc je i unaradawiając po to, żeby stworzyć społeczeństwo narodowe. To jest cel nacjonalizmu. Podejrzewam, że podobny cel przyświeca tamtejszemu nacjonalizmowi, bo generalnie na tym nacjonalizm polega. To jest taka siła, która ma wpływać na mentalnie na naród, żeby on realizował interes narodu. Sam chciał go realizować. I tutaj jeżeli działacze Instytutu Świątynnego korzystają z metod nacjonalistycznych, a na pewno korzystają, bo tworzą partię nacjonalistyczną, to prawdopodobnie ich celem było radykalizowanie społeczeństwa tak, żeby społeczeństwo było przekonane, że trzeba odbudować świątynię. Widać było tę radykalizację przez ostatni rok, odkąd Itamar Ben-Gvir jest w rządzie.
gdzie no, dochodziło do licznych prowokacji, licznych wejść do meczetu Al-Aqsa, które Palestyńczycy nazywają profanacją i no, ty, tych akcji było wiele, tak? Informowałem o was, was o nich w licznych filmach. Po kilka tysięcy, kilkaset Izraelczyków potrafiło wejść na wzgórze świątynne. Zdarzały się ataki na meczet Al-Aqsa w czasie muzułmańskich świąt. Ostatnia profanacja meczetu Al-Aqsa, która była takim katalizatorem tego, że Hamas zdecydował się na wprowadzenie swojej akcji przeciwko Izraelowi, którą zaatakował, prawda, Izrael i nazwał tę operację Powódź Al-Aqsa właśnie od tego, od tego meczetu, który stoi na Wzgórzu Świątynnym, który był profanowany wielokrotnie przez wyznawców judaizmu w ostatnim roku. I teraz tak, kwestia jest taka, że Hamas oczywiście nie przyszykował tego ataku z dnia na dzień. Ten atak był szykowany przez lata. Był szykowany od dwa tysiące piątego roku, od czasów drugiej intifady. Natomiast to, że do tego ataku doszło w tym momencie, prawdopodobnie było spowodowane tym, że nasiliły się konflikty na Wzgórzu Świątynnym. I nie bez powodu Hamas nazwał swoją operację Powódź Al-Aqsa. Było, musi, musi to mieć ścisły związek z tym, co się działo na Wzgórzu Świątynnym. Więc radykalizacja społeczeństwa tymi metodą oddolną przez działaczy Instytutu Świątynnego, bo Itamar Ben-Gvir również chodził na manifestację na Wzgórze Świątynne, ten minister bezpieczeństwa wewnętrznego Izraela, spowodowała, no, że napięcie między Palestyną a Izraelem wzrosło. Doszło finalnie do eskalacji tego napięcia w postaci działań wojennych. Więc czy Instytut Świątynny mógł wpłynąć na to, że doszło do tej wojny? Jak najbardziej. Moim zdaniem jak najbardziej, bo radykalizował sukcesywnie społeczeństwo tak, że no, napięcie wzrosło i eskalowało w konflikt. I oczywiście to rząd Izraela prowadzi teraz działania wojenne, natomiast dla nacjonalistów jest to korzystne, bo oni mogą realizować swój interes dalej poprzez to, że rząd prowadzi wojnę. Bo tak jak mówiłem w którymś z poprzednich filmów, prawdopodobnie no, Itamar Ben-Gvir i inni działacze Instytutu Świątynnego będą chcieli, żeby sprawa Instytutu Świątynnego stała się sprawą wojny, dlatego że aktualny rząd Jedności Narodowej, który został powołany, jak ja to nagrywam w ubiegłym tygodniu, jak to oglądacie, to pewnie dwa tygodnie wcześniej, w ramach właśnie wojny, jako rząd taki wspólny dla wszystkich, po to, żeby zażegnać konflikt rządu z generałami, niektórymi generałami i skutecznie prowadzić działania wojenne, obiecał, że nie będzie w czasie wojny podejmował decyzji innych niż te związane z wojną. I teraz perfekcyjna jest sytuacja, żeby działania wojenne w jakiś sposób skierować na plac świątynny, na Jerozolimę, dlatego że wtedy Interes Instytutu Świątynnego, reprezentowanego przez Itamara Ben-Gwira, będzie mógł być zrealizowany w ramach tego rządu, no bo skoro działania wojenne by się przeniosły w jakiś sposób na plac świątynny, to no wtedy wojsko izraelskie może ten plac świątynny zająć i powiedzieć, że to było siedlisko, prawda, palestyńskich bojówkarzy, tak? No i byłby to idealny pretekst. Rząd izraelski by zrealizował, świadomie lub nie, interes, który chciał zrealizować Instytut Świątynny od osiemdziesiątego siódmego roku, czyli odkąd istnieje. I ta sytuacja z jałówkami, która się zbiegła właśnie z wybuchem tym wo- tej wojny, może pokazywać, że oni byli świadomi tego, że będą mieli taką możliwość i eskalacja konfliktu jak najbardziej może pomóc. Oczywiście wszystko się tu układa po ich myśli i wydaje się to nawet zbyt idealnie, natomiast jakie są układy wewnątrz, tego nie wiemy i się nie dowiemy. To jest taka moja teoria na ten temat, więc jest szansa jak najbardziej, że Instytut Świątynny w pewnym stopniu, na pewnym etapie doprowadził do eskalacji tego konfliktu i być może osiągnie swoje dalsze cele, czyli zajęcie Placu Świątynnego. Jest to bardzo możliwe i wcale bym się nie zdziwił, gdyby tak się stało. Oczywiście może to osiągnąć poprzez dalsze wszczynanie konfliktów nad Placu Świątynnym w kompleksie meczetu Al-Aqsa, aż Palestyńczycy zdecydują się być może na atak w tym miejscu i wtedy Izrael będzie miał idealny pretekst, żeby plac zająć i dojdzie, będzie mogło dojść do odbudowy świątyni jerozolimskiej wtedy bez problemu. Czy spowoduje to większy konflikt światowy? Zobaczymy. Turcja opowiedziała się po stronie Palestyny. Egipt na razie się wstrzymuje. Iran nie wiemy na ten moment, jak ja nagrywam. Jak z pozostałymi krajami. Liban i Syria zostały już częściowo zbombardowane. Jest jeszcze szansa, że szyicki Hezbollah w jakiś sposób będzie się mógł włączyć, wspierany przez Iran, ale to zależy już tak naprawdę też dużo od Iranu w tej kwestii. Zobaczymy, czy dojdzie do konfliktu na, na obszarze całego Bliskiego Wschodu. Ja mówiłem, że może do takiego konfliktu dojść, jeżeli Żydzi będą gotowi, żeby odbudować świątynię jerozolimską, więc zobaczymy. No wszystko pokaże najbliższa historia, dlatego warto też śledzić nasz kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Także musimy zrozumieć, że no o tyle, o ile rząd izraelski być może nie dąży do odbudowy świątyni jerozolimskiej jako całość, o tyle niektórzy członkowie rządu, ci wywodzący się z Instytutu Świątynnego jak najbardziej, i podejrzewam, że kilku pomniejszych posłów Knesetu też to popiera, więc jak najbardziej Instytut Świątynny mógł się przyczynić, moim zdaniem, do wszczęcia tej wojny. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, zachęcam do napisania w komentarzu pokój w Ziemi Świętej. Dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Czołem!